Wyciskanie na TRX-ie. Wykonujecie dwie serie po 8 powtórzeń, ok? Co jest ważne? Rozciągnięcie mięśnia piersiowego większego i piersiowego mniejszego. Staram się, aby mniej więcej, jak będę na tym pracował, aby mniej więcej moje dłonie były tutaj na wysokości sutków, ok? I teraz to ćwiczenie będzie wyglądało mniej więcej w taki sposób, że staram się przyjąć ładną pozycję, napiąć mięśnie brzucha, aby to w miarę dobrze tutaj wszystko wyglądało. Hop, opuszczam tutaj, hop, do dołu i wyciskam. Staram się wykonać ćwiczenie w tempie 3, 2, 1, 1, więc wygląda to tak. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz i raz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz i raz. 8 powtórzeń, a później wykonuję drugą serię również 8 powtórzeń.